Cześć! A dzisiaj witamy się z Wami w nowym vlogu i zapraszamy Was na tydzień z nami, tak? Kto tam jest, Maciuś? A w weekend w ramach moich urodzin jedziemy na polską noc kabaretową do Edynburga i zostajemy tam też na noc i wracamy w sobotę rano, więc to będzie nasze w sumie pierwsze wyjście, odkąd urodziły się dzieci, także super. A ktoś tu chciał do mnie dołączyć, tak? I znowu nagrywamy razem. <laughs> Tak, robisz śmieszne miny? Jestem Maciuś. A odnośnie weekendu mam nadzieję, że pogoda nam dopisze, żeby udało nam się może trochę pospacerować, jak będziemy w Edynburgu. Na pewno wybierzemy się na jakąś włoską pizzę, a resztę pewnie spontanicznie coś się wymyśli. Tak, śpiewa Maciuś. Tak, o, tam, ty tam jest?
Matuś.
Tak. Maciuś, ile masz lat?
Ba.
Ślicznie, tak, Maciuś ma 2 latka. Tak, ułożyłeś w linii auta. Gdzie są auta?
Tam.
Tak, tu są.
Tam.
I tu jest więcej, tak. Będziemy puszczać, uwaga. No, będzie zjeżdżał. 3, 4, start. No, 3, 4, start. O, jak szybko. A ostatnio udało mi się kupić takie fajne budynie w polskim sklepie. I mam budyń o smaku orzecha laskowego, o smaku borówkowym, o smaku ciastek maślanych i o smaku sernika. Także jestem bardzo ciekawa tych smaków, bo jeszcze żadnego nie jadłam. Dzisiaj, jak widać, będziemy robić orzech laskowy. Także dam znać pewnie, jak smakuje. <laughs> Chwalimy się, bo już mamy kicie kocie, tak? No. Tak, i Maciuś opiekuje się kicią kocią, także super. Fajnie, że wymyślili maskotki, bo jest naprawdę przeurocza ta kicia kocia, tak? Co masz, Maciuś? Kicie kocie?
Nie. Misia.
No teraz masz misia. Jak się nazywa ten kotek?
Kocisi.
Kocisi, tak. Maciuś mówi na nią kocisi, także uroczo. Także opiekuje się kicią kocią, jak widać teraz odpoczywa sobie na bujaczku. I gotowy budyń. W ogóle jest smak rewelacyjny, chociaż dla mnie nie słodki, ale co się dziwić, jak jest to budyń bez cukru. Więc ja dodałam sobie do tego miód i jest, powiem Wam, genialny.
I przy okazji, jak nagrywam, to pokażę Wam, jakie kosmetyki zamówiłam z drogerii. I skorzystałam z promocji na Black Friday, także w super cenach mi wyszły te produkty, które i tak planowałam kupić, więc fajnie się złożyło. I jest szampon oczyszczający Stars from the Stars. Nie miałam jeszcze nic z tej firmy. Poleciła mi go przyjaciółka, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Później jest z Eveline rozjaśniające, chłodzące serum pod oczy.
Jabłko. Jabłko. Maciuś.
Dobrze, tak. Maciuś też chce <laughs> być w kamerze, pokazuje, że ma jabłko. Tak. Okej. To wracamy dalej na nagrywania. Krem do twarzy Borówka z Apis. Moja mama bardzo lubi tą firmę. Mam jeszcze eyeliner w kredce z Eveline. A w gratisie dostałam maskę Lamę, także ciekawie, z Eveline i próbkę kremu. Także powiem Wam super, ja bardzo lubię dostawać gratisy i próbki, bo można coś nowego wypróbować i na coś nowego się skusić. A ostatnio zapomniałam Wam pokazać, jaką fajną grę kupiliśmy na tygodniu drewnianym w Lidlu. I to są takie właśnie łowienie rybek. I są różne ryby i w ogóle zwierzęta morskie. I po prostu tu jest wędka. Wszystko jest na magnes, także po prostu to się bierze i ładnie wszystko się łowi. I Maciuś też sobie super radzi z tym, ale nie chcę teraz pokazać.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are.